Najważniejszą od ostatnich dni, a szczególnie ostatniej doby informacją jest to, że mecz się odbędzie. Na tą chwilę jest to, są takie wytyczne. Wiemy o wszystkich ogłoszeniach przez Biuro Bezpieczeństwa Narodowego, przez panią prezydent miasta Łodzi. Dlatego potwierdzone mamy, mamy sytuację, w której bez obecności publiczności możemy rozegrać te zawody. Rozgrywamy je na obiekcie Mosiru. I jakby tutaj, tutaj jest wszystko jasne od godziny piętnastej. Jeśli chodzi o sytuację związaną, jak to będzie przestrzegane, także tak naprawdę z naszej strony my dopełnimy wszelkich możliwych starań, aby na teren Mosiru wjechały tylko osoby niezbędne do przeprowadzenia tego meczu, czyli zawodnicy i cały sztab, który jest potrzebny do, do realizacji tego, łącznie z transmisją. No i tak naprawdę no, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, bo sami będziemy tego wszystkiego doświadczali po tych nowych ograniczeniach. Wszyscy zmierzymy się z tym problemem w trakcie jego trwania. No na pewno jest to wielka szkoda, że nie możemy tutaj przed naszą publicznością rozegrać tego meczu. Liczę na to, że wszyscy zasiądą przed telewizorami i dzięki temu też nowy kanał Ekstraliga Rugby na YouTubie i te rozgrywki zyskają jakby w innej płaszczyźnie, w innej części gdzieś jakiś znaczny wzrost. Liczymy na to, bo wiążemy z projektem Ekstraligi bardzo, bardzo duże, na duże oczekiwania mamy w związku z tym. Także myślę, że to na pewno nie sprzyja popularyzacji, rozwojowi tej dyscypliny, ale też myślę, że trzeba to wykorzystać, żeby nie spowodowało jakichś dużych strat i mam nadzieję, że ta sytuacja, która już teraz jest do tego momentu doprowadzona ograniczeń publiczności, po prostu zostanie, że nie będzie innych decyzji wykluczających w ogóle rozgrywki, bo to by był duży problem. No, myślę, że wszyscy chcemy, aby mecze sportowe rozgrywały się na boisku, a nie z różnych przyczyn zewnętrznych i tam by został wyłaniany mistrz Polski, a nie poprzez ewentualne walkowery, przekładania meczów czy tak dalej. No zobaczymy, jak się sytuacja dalej rozwinie. Czekamy po prostu na, na rozwój wydarzeń i podporządkowujemy się oczywiście pod wszystkie wytyczne, jakie do nas docierają.
Chciałem wam tu pokazać, bilety są wydrukowane, drużyna jest przygotowana, obiekt jest przygotowany, wszyscy jesteśmy przygotowani. W tej chwili myślimy o tym pierwszym meczu, ale myślimy, żeby rozegrać kolejne, żeby dograć Ekstraligę, żeby udowodnić na boisku, że jesteśmy dobrze przygotowani do sezonu, że chcemy odzyskać tytuł mistrzowski i już tym pierwszym meczem w sobotę będziemy starali się to udowodnić. Jeszcze raz podkreślę, mamy nadzieję, że również ten ostatni mecz, ten najważniejszy, odbędzie się w Łodzi i odbędzie się przy pełnym stadionie.
E, dziękuję zarządowi, tutaj wszystkim e, pracownikom biura, że poszerzyliśmy ten e, skład personalny, że cała trójka z R P A, czyli Ber Kubota, Wim Staphorst i Paul Walters wspomogą nas już od pierwszego spotkania.
Że być może będzie jeszcze jedna niespodzianka, ale to jeszcze musimy chwilę poczekać, która może wzmocni nas w tej rundzie i w walce o Mistrzostwo Polski. Na pewno cieszymy się, że do drużyny wrócił Paweł Kotasa, bardzo obiecujący zawodnik, ma już za sobą występy w Ekstralidze. Cieszymy się też, że Grzegorz Dułka wznowił regularnie treningi, że też będzie super wzmocnieniem, oczywiście troszeczkę na innych pozycjach już jak za młodu, ale na pewno będzie, będzie tutaj jego charyzma, jego umiejętności techniczne i charakter przydadzą się drużynie. Wszyscy tak naprawdę są przygotowani fizycznie, myślę, uważam, że technicznie i taktycznie. Oczywiście parę rzeczy jeszcze musimy w tym tygodniu dopracować. Mamy dwie jednostki treningowe, żeby to uczynić. Jeżeli chodzi o to, jak będziemy grali, chcemy do tej pory, co było wypracowane na jesień, ta gra ręką, gra na kontakcie, dołożyć jeszcze troszeczkę równowagi tej gry młynowej, żeby ta formacja, która od wielu lat była naszą taką wiodącą, żeby po prostu stanowiła też o sile zespołu, żeby była, ten balans był zachowany w grze poprzez formację ataku i młyna. Pracowaliśmy tutaj, Krzysiu może powie o tutaj, jeżeli chodzi o zawodników młyna i o pracę samą w młynie dyktowanym, bo zajmuje się Krzysiu bardzo tutaj dużo i mam nadzieję, że od pierwszego meczu będą tego efekty i będziemy dominować tak jak kiedyś przeciwników.
Jeśli chodzi o młyn dyktowany, jak najbardziej przede wszystkim personalnie został wzmocniony ten młyn. Jak wiemy, na jesień graliśmy mocno okrojonym składzie młyna. Do tego doszła kontuzja Tomym Hedlidze. Na szybko musieliśmy wprowadzać młodego, zdolnego Kasprowicza Roberta, co nam się też udało, chociaż, no mówię, to jest jeszcze chłopak, który uczy się, uczy się, bardzo szybko się uczy, robi ogromne postępy, ale wiadomo, jaka jest, jak jest, jaka jest wartość Tom, Tomka Hedlidze, wszyscy wiemy. Do tego, tak jak już słyszeliśmy, doszło dwóch zawodników z R P A, już nam znanych, o ich wartości nie musimy mówić. Obaj, obaj stanowili o sile tego młyna, jak byli z nami w zeszłym sezonie i mam nadzieję, wierzę w to, że tak będzie również teraz. Mocno pracujemy na treningach nad poprawą aspektów przede wszystkim technicznych, bo nad siłowymi dba Piotrek Grabia, więc tutaj jestem spokojny. Tutaj pracujemy, żeby wyeliminować te błędy, które nam się przydarzały na jesień, bo mimo tego, że mieliśmy troszeczkę może okrojony skład, ale uważam, że w niektórych meczach powinniśmy zagrać Zdecydowanie lepiej. Co do jakby aspektów sędziowskich nie będę się tu wypowiadał, bo to nie ma sensu. My musimy grać perfekcyjnie w tej formacji, zrobić swoje i wtedy, i wtedy będziemy dominować tak, jak to było w poprzednich sezonach. I wierzę w to, że tak będzie, bo naprawdę w tej chwili wygląda to bardzo dobrze. Są wartościowi zawodnicy, doszli do nas i na pewno nam pomogą w tej grze, tak jak i w formacji młyna, tak również w formacji autowej. Po kontuzji i operacji wraca, podjął już treningi na sto procent Szymon Witkowski, więc też to nas bardzo cieszy. Tak jak już Przemek mówił wcześniej, Kotasa Paweł, który naprawdę jest dobrym, perspektywicznym zawodnikiem, zaangażował się na sto procent, Grzegorz Dułka, dlatego ta formacja na pewno będzie o wiele mocniejsza w, w, tym, w tej rundzie i mam nadzieję, że ten balans, tak jak Przemek powiedział, był przekierowany troszeczkę bardziej na formację ataku. Teraz on będzie bardziej wypośrodkowany i myślę, że będziemy również dominować tak, jak to było w poprzednich sezonach.
No nie ukrywam, że dzisiaj planowaliśmy zupełnie inny rodzaj konferencji. To e, dlatego, że raz, że jesteśmy troszkę w innym miejscu, na dole też w restauracji Browar Birhare, ale miała tu być przedstawiona prezentacja z rzutnikiem. Mamy pewien takie wydarzenie, które chcieliśmy tutaj ogłosić, które by nam pomogło w e, całej tej rundzie rewanżowej, e, zwrócić się do łodzian, do, do firm, do przedsiębiorców, ale no dzisiaj z racji wydarzeń, jakie są ogólnie i tego, czy nie, tak naprawdę nie wiemy do końca, jak te rozgrywki będą dalej kontynuowane, przełożyliśmy to na przyszły tydzień. Mam nadzieję, że to wydarzenie, które planowaliśmy, uda się zrealizować, mając już jakby wiedzę, że rozgrywki będą dalej niezakłócenie trwały. Mamy tu pewne niespodzianki, któreśmy chcieli się z nimi podzielić, ale tak jak mówię, przełożyliśmy to z dzisiejszej konferencji na kolejną. Planowana jest za tydzień o podobnej porze. Będziemy informowali na bieżąco, tak jak się sytuacja dostosowujemy, też będziemy tą sytuację dostosowywali do okoliczności, jakie nas po prostu spotykają. Także no, musimy cierpliwie czekać i patrzeć na to, co się dzieje. Samemu bardzo się wewnętrznie pilnować, żeby czasem nikt nie, nie miał jakichś problemów zdrowotnych, bo to też może wykluczyć drużynę z rozgrywek, jakiekolwiek, nawet przeziębienie jednego z zawodników, nawet na kwarantannę trzy-czterodniową powoduje od razu e, daleko idące konsekwencje. Także no, wiele zagrożeń, postaramy się tak jak z obecnymi radzić sobie i po prostu rozgrywać mecze na boisku, bo po to jesteśmy tutaj, po to trenujemy i mamy cel, który chcemy zrealizować.